Nie regulujcie odbiorników. Wszystko jest pod kontrolą. Przygotujcie się na Fallout The Shelter, czyli schronienie. Schron, miejsce, gdzie można ukryć się przed niebezpieczeństwami pustkowi. Ja jestem kapitan i to jest gra, w którą miałem czas pograć przez ostatnie dni, tygodnie, ponieważ jest ona na moim telefonie, więc mam ją zawsze pod ręką w pracy, na przerwie, w kolejce, gdzieś tam czekając na poczekalni, czy cokolwiek robiąc innego, mogę odpalić na chwilę i wybrać na przykład numer swojego schronu, którego nie można tak naprawdę zmienić. Wybieramy numer swojego schronu na początku, jest on bardzo ważny. Wybierzmy jakikolwiek, na przykład przykładowo 4, może 13, przykładowo, tak zupełnie nie wiem, no nie wiąże się chyba z niczym. Nikt go nigdy wcześniej nie użył, więc tak, szczęśliwa trzynastka. Więc czym jest ta gra? Czym jest ta gra? Jest ona małą grą, która została wydana zaraz po ogłoszeniu Fallouta 4, który wiem, że nadchodzi, a może już nadszedł, może już graliście w niego, bo to może oglądacie to wideo po jakimś czasie. I ta gra została wydana niedawno, więc oczywiście co, złapałem ją zaraz. Z tego co wiem, można w nią pograć tylko i wyłącznie na urządzeniach iOS, czyli obsługujących system iOS, czyli iPhony, iPady, inne apple'owskie urządzenia. Może wyjdzie też, może też wyszła już na Androida. Na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, nie można jej dostać na Androidzie. Tak więc pomyślałem, że razem zasiądziemy i chwilę porozmawiamy i pogramy właśnie o tej grze, ponieważ ja, gdybyście nie wiedzieli, jestem wielkim fanem Fallouta. Na moim kanale znajdziecie, na moim kanale znajdziecie, aż się zacząłem jąkać, znajdziecie Fallouty 1, 2 i jeszcze kilka innych. Zaraz. Wyłączymy Wi-Fi. I żeby nikt nam tu nie przeszkadzał. Teraz, to jest taki nasz wstęp schronu. Mamy wejście, tutaj mamy kapsle, z których budujemy różne budynki, różne pokoje tak naprawdę. I im głębiej schodzimy, tym więcej skał trzeba, o patrzcie, bateria mi pada, z których więcej skał, które trzeba usuwać, bo więcej jest jak gdyby rzeczy, które stoją na drodze. Im głębiej schodzimy, tym jest drożej. Troszeczkę taki ten widok, nie wiem, XCOMowy, XCOM, Enemy Within, nie wiem, czy graliście, ten bardzo mi się kojarzy, ten rozkład pokoi.
Tu mamy naszych bohaterów. Taki przybór naszego schronu. Parametry special znacie. Siła, percepcja, wytrzymałość, charyzma, inteligencja, zwinność i szczęście. Tu mamy przykład takiego bohatera. Nie jest on zbyt mocny. Harry Forrest. Więc ten nasz mieszkaniec schronu, umieszczamy go tutaj. Będzie obsługiwał generator, ponieważ każdy pokój ma, każda praca, którą możemy zlecić naszemu mieszkańcowi schronu, naszej krypty, może ją wykonywać ten właśnie mieszkaniec lepiej lub gorzej, w zależności od tego, jakie ma parametry. Na przykład do obsługi generatora, ponieważ tam jest jakaś ciężka maszyneria, lepiej sprawdzają się bohaterowie, nasi mieszkańcy, którzy mają wysoką siłę. Nie inteligencję, nie szczęście, ale siłę. Tak postanowiono. Taka jest mechanika gry. Ja tego nie ustalam, więc nie strzelajcie do posłańca. Ja wam tylko mówię, co tu się dzieje. U góry macie, nie wiem, zwrócić uwagę, macie trzy zasoby główne nasze, które będziemy się posługiwać. Mamy energię, żywność i wodę i tymi zasobami będziemy operować. Teraz możemy wcisnąć rush, czyli pęd, pośpieszyć i możemy. I widzieliście, mieliśmy szansę sukcesu i szansę porażki. I jeżeli nam się uda pośpieszyć ich, to dostajemy szybciej zasoby. Teraz, jeżeli będziemy coraz częściej ich popędzać, tym większa będzie szansa porażki. Kiedy zdarzy się porażka, może wybuchnąć pożar, może wydarzyć jakieś inne nieszczęście, może ktoś zostać ranny. Dalej pośpieszamy ich, mówimy im szybciej, pracujcie szybciej, bo potrzebujemy czy tam jedzenia czy energii. O, mamy nowych, widzicie, przybyszów naszego schronu. Musimy wydać im polecenia, umieścić w pokojach, rozbudować nasz schron. Dalej zasada jest taka, żeby nie rozwijać się zbyt szybko. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda. No, wyciszymy muzykę, podłożymy jakąś własną. A teraz wam to pokażę, bo chcę wam dużo powiedzieć w niedużym czasie. Także, żeby się nie zaplątać. Powoli. To jest mój schron. Jak widzicie, jest troszeczkę rozbudowany. Dzieje się tutaj dużo rzeczy, które na pewno, kiedy nie gracie w tą grę, to niewiele wam mówią. Przede wszystkim tak, widzicie, zbieramy awanse naszych bohaterów. Awanse dają nam kasę i sprawiają, że nasi bohaterowie są bardziej doświadczeni, ale doświadczenie nie daje nam rozwoju parametrów. Żeby rozwijać parametry naszych bohaterów, no niestety oni nie przemierzają pustkowi, nie walczą o życie, nie są jacyś w niebezpieczeństwie, w jakimś niebezpieczeństwie, więc musimy ich wysyłać na siłownię, inne takie miejsca, gdzie mogą zdobywać zwiększać swoje parametry. Teraz tą bohaterkę wyślemy na przykład do baraków i znajdziemy jakiegoś kompana, kogoś do towarzystwa, kogoś, kto nie jest zajęty. Widzicie, na pierwszym piętrze mam stołówkę, na drugim mam oczyszczalnię wody, tutaj mam jakiś generator. Najlepiej szuka się bohaterów w ten sposób, na takim naszej rozpisie, spisie społeczności. Widzicie, patrzymy na buźkę 100%, na przykład ten ma 75%, więc nie jest on zbyt szczęśliwy. Znajdujemy go, tutaj jest na jakiejś tutaj fitnessie, ćwiczy, więc na pewno mu nie jest dobrze, więc wyślemy go do baraków.
Teraz, jeżeli spotka się w barakach na przykład dziewczyna i chłopak, czy tam pan i pani, mogą pogadać, może dojść też do jakiegoś zbliżenia, oddalenia, spotkania któregoś tam stopnia. I ten pan wąsaty będzie nam tutaj przeszkadzał, więc usuniemy go gdzieś na boczek. I teraz z takiego spotkania może wyniknąć to, że nasi bohaterowie staną się szczęśliwszy. Tak zadbamy o naszych bohaterów, musimy je wysłać na przerwę, żeby się odstresowali. Bo inaczej, no, nowo przybyli do schronu, są nieszczęśliwi, nikogo nie znają, źle im tutaj. Fakt, że nikt do nich nie strzela, nikt nie stara się ich zjeść, ale dalej w czterech ścianach, głęboko pod ziemią, może chwycić jakaś depresja, więc musimy o nich zadbać. Musimy o nich zadbać. Wyślijmy tutaj jakąś bohaterkę, która również nie jest szczęśliwa, wyślemy ją, żeby ją pocieszyć. Pies sąsiada tam ujada, nie wiem, czy to słyszycie, a denerwująca troszeczkę. Ale o czym mówiłem? Grając w tą grę, moją taktyką, którą mogę, taką radą, którą mogę wam polecić, to jest to, żebyście nie rozwijali się zbyt szybko. Na przykład on powiedział, nie ma to jak czas mile spędzony z rodziną. To jest rodzeństwo, więc nie można bzyknąć swojego, trzeba pogadać, bo jeżeli zostaną ze sobą długo, dłużej, nie wiem, tu troszeczkę spaliłem dowcip swój, ale na przykład kiedy zostaną ze sobą długo, to mogą na przykład się zaprzyjaźnić tyle, że mogą się na przykład ze sobą przespać i kiedy ze sobą prześpią, to niestety w 20, tam nie wiem, który jest którym drugim wieku, kiedy dzieje się Fallout, 22 czy 21, końcówka 21, czy 22. W każdym razie w przyszłości w Falloutie nie ma prezerwatyw, więc kiedy się z kimś prześpisz, to automatycznie oznacza to ciążę, przynajmniej w tej grze. Więc kiedy nasi bohaterowie się sobą prześpią, to od razu nasza bohaterka, jedna właśnie z tych tutaj, które są, może zajść w ciążę. Teraz nie można bzyknąć własnej matki, ani własnej siostry, przespać się ze własnym ojcem, więc tu gra mówi nam, że nie uprawiamy kazirodztwa, to jest złe. Nie może dojść do takiej opcji, że tutaj, o widzicie, to jest życie. Tutaj już się działo, jakiś moment mieli i nagle wybuchł pożar i muszą teraz go gasić. Razem wspólnie gaszą pożar. Także wszyscy ci, którzy mieli jakieś edypowskie fantazje, czy tam jakieś inne niespełnione marzenia, no ta gra na to nie pozwala. No więc nie ma, jak powiedziałem, kazirodztwa, jest tylko czas mile spędzony z rodziną. <clears throat> Moja strategia na tą grę jest taka, że kiedy się będziecie rozwijać, rozwijacie się powolutku, ulepszcie sobie wszystko na maksa i dopiero kiedy zacznie wam spadać poziom energii lub jedzenia, wtedy dobudujcie sobie kolejne pokoje, przyjmijcie nowych ludzi. Kiedy rozwiniecie się zbyt szybko, może wam zacząć brakować jakiegoś zapasu, jakiegoś surowca, no i wtedy idzie szlag, będą musieli pić jakąś skażoną wodę, albo będą głodować, albo brak im energii, w ogóle cała krypta, cały schron padnie. Tu widzicie, chilloutują się w barze. Ona ma już tutaj chyba 10 tutaj ma łącznie, bo nosi sexy kombinezon. I więc wyślemy ją do naszej stacji radiowej z bardzo radiowym głosem i wyglądem. Będzie tam nadawała komunikat, żeby ludzie przybyli do naszego schronu. Takie odwrócone SOS, że nie potrzebujemy pomocy, że możemy dać pomoc. SOS w rewersie. Będzie nadawała komunikat, że jesteśmy chętni do przejęcia nowych mieszkańców. Tutaj chłopaki i dziewczyny trenują inteligencję, mają jakąś klasę, jakieś wykłady, coś się, uczą się tam w barze, trenują charyzmę, ogładę. Tutaj grają w pokera, sprawdzają swoje szczęście, żeby im wzrosło. Mamy też jakąś siłownię i inne tutaj miejsca, gdzie mogą rozwijać chłopaki i dziewczęta swoje talenty. Także na schron to bardzo... O, tu widzicie, siłownia w re. Na przykład ten pan po lewej ma 45 minut do następnego punktu. Więc za 45 minut czasu realnego, że takim naszego życiu, zwiększy mu się poziom naszego parametru, jego siły. Tu mamy reaktor nuklearny, mamy już 3 osoby tutaj, które obsługują go. Brakowało mi energii, więc musiałem troszkę rozbudować. Tu mamy ten magazyn na zasoby, które możemy znaleźć. Możemy znaleźć, ponieważ możemy wysłać naszych ludzi w pustkowia, w poszukiwaniu różnych zapasów, zasobów. Na przykład mamy, ja już znalazłem wiele rzeczy, mamy różne bronie, na przykład dla przykładu obejrzymy sobie taką, mamy opis ulepszonego karabinu, zadaje obrażenia od 4 do 6, a jest to broń, no nie jest jakaś super mocna, ale a tu jest lepsza już na przykład broń jak filmu sci-fi, science fiction, nie ma to jak siła dezintegracji noszona przy pasie. Taki był opis tej broni. Mam też kombinezony różne, zwiększają nam parametr, na przykład ten dodaje 1 do siły i 2 do wytrzymałości naszych bohaterów. Widzicie, o tam trwa radość, chłopaki i dziewczęta się dogadali i uprawiają radość za ścianą. A tutaj brat z siostrą, czy tam ktoś, nie wiem, tutaj rodzina jakaś się spotkała. Także Frank i Madison. Widzicie, Madison brzuszek urósł, więc tak jak powiedziałem, będzie kolejny mieszkaniec krypty. Teraz, kiedy po jakim tam czasie, kiedy urodzi dziecko, dziecko pojawia się taki jako mało taki miniaturka takiego ludzika, tych normalnych mieszkańców, którzy tutaj biegają, mieszkają. I, a widzicie, patrzcie, Frank jakiś szybko od razu uderza następnej laski. Pojawia się jako miniaturka i chodzi po schronie i generalnie wkurza ludzi, gada i mówi, że tam mój tatuś jest tam dużo lepszy od ciebie, czy tam inny tego typu tekstu, łazi, szwenda się po krypcie.
Póki nie dorośnie, a kiedy dorośnie, możemy go użyć jako normalnego mieszkańca, wysłać na szkolenie lub przydzielić do jakiejś pracy. Teraz im lepszy parametr, im lepszy parametr, na przykład ta ona, widzicie, Power Armor i Power Armor zwiększa siłę o 2 i percepcję o 4. Taki to jest model. I z parametrem ona ma chyba tam właśnie, widzicie, percepcję na 6 i ten Power Armor daje jej 4 do percepcji, więc ma 10, więc sprawdza się bardzo dobrze przy produkcji, oczyszczaniu wody. Teraz kiedy kliknę za schron na tą pustynię, to widzicie, mam tutaj wysłanych trzech bohaterów, którzy poszukują. Tu jest ich log, widzicie, na przykład piszą, co spotkali, co zrobili. Tu jest ekwipunek, który znaleźli. Ma, widzicie, tutaj Gabriel Mori ma jeszcze 8 stimpacków, 4 Radawaye i 1300 kasy już znalazł. Na przykład spotkał jakiegoś Fire Ant Soldier, to byli takie mrówki gigantyczne, które ziały ogniem, tam w Falloutie, nie wiem, czy pamiętacie. I zabił, został ranny, zabił jednego, został ranny, za jeden damage, za jedno obrażenie. Prowadzę schron, także możemy, znaczy schron, prowadzę swój log swoich tych wydarzeń, co im się stało, co znaleźli, kogo spotkali. I możemy sobie tylko wyobrazić, bo gra już jak gdyby no, nie pokazuje tego. I to mi się podoba, bo gdyby zrobili grę jakąś FPP, czy nawet strategię, jakąś taką, że jest z widokiem z góry, to nie działałoby to tak dobrze, bo no, telefon czy tam tablet to jest tablet, możemy usiąść tylko na chwilę lub na dłużej i pograć chwilę, robiąc właśnie takie lekkie, łatwiej przyjemne rzeczy. Także myślę, że to było optymalne rozwiązanie dla tego formatu gry na tej platformie. A na platformie, jak powiedziałem, możemy grać na razie tylko na iPhone'ach i tabletach apple'owskich. Może zmienić to w przyszłości, ale gra zarabia mnóstwo kasy, ponieważ tego co wiem, pobiła Candy Crush w rankingach popularności, więc to o czymś świadczy. Mnóstwo fanów Fallouta, którzy grają, którzy wysyłają swoich ludzi w podziemia. Widzicie, mamy tu u góry też jeszcze ta liczba w lewy górny róg, 66 to jest 66 mieszkańców, buźka 98% to jest poziom szczęścia, więc ogólny poziom szczęścia to jest 98%, czyli bardzo wysoki, wszyscy są u mnie szczęśliwi. U góry, tak jak powiedziałem, zapasy, tutaj kasa, tutaj mamy laboratorium, chłopaki robią mi radawaye, po to, żeby nie był napromieniowany, jak pójdzie na pustkę, tu chłopaki mi robią stimpaki, laboratorium obok, w tym medbayu. Że widzicie, życie w tym bunkrze moim tętni.
Teraz, jeżeli zwróciliście uwagę na tą ikonkę na dole, to jest to takie nasze poboczne menu. Możemy obejrzeć, coś mamy w naszym magazynie, rzeczy, które przynieśli mi z pustyni chłopaki, które tam znaleźli dużo pancerzy, jakieś bronie, które już rozdzieliłem. Każdy z moich tutaj mieszkańców ma broń, nosi przy sobie, ponieważ można zostać najechanym. Często mamy najazdy bandytów, czasami pojawiają się jakieś te wielkie karaluchy, wyłażą ze ściany, ponieważ wiadomo, jesteśmy głęboko pod ziemią, więc czasami możemy natknąć na jakieś gniazdo karaluchów, robali i mogą nas zjeść te robale, rozprzestrzenić się po całym bunkrze, jeżeli nie zadziałamy w porę. Więc ważne jest, żeby w każdym pokoju przynajmniej jeden mieszkaniec miał jakiegoś gnata, jakiś rewolwer, jakiś pistolet, żeby mogli strzelać. Bo mogą walczyć wręcz, ale wiadomo, lepsza jest broń palna. Także tak. Co się dzieje z kanałem, gdyby ktoś był ciekawy i gdyby ktoś jeszcze wysiedział do tej pory, mój widz był ciekawy, co jest z kanałem, to w tej chwili robię tylko to wideo i dalej będzie cisza. Mam pomysł na nowy format, bo jestem dalej zajęty. Podłączyłem tylko parę rzeczy tutaj, żeby nagrać wam to wideo. Dalej jest rozpierducha w moim domu, ale centralne moje ogrzewanie jest skończone. Skończyłem dalej. Cieszę się, bo to była najgorsza rzecz, tego się najbardziej bałem, ale centralne mam zrobione. Teraz tylko mam mieszkanie wywleczone lewą stroną, więc muszę je poskładać do kupy i powoli zakończyć to i zamknąć ten rozdział. Pozostaje mi jeszcze ogródek, tam zaczęliśmy robić przygotowania, żeby położyć kostkę brukową w ogródku i to jeszcze potrwa. Ale generalnie posuwa się to wszystko powolutku do przodu. Za tydzień jadę na urlop, będę miał urlop w pracy, więc może troszeczkę pchnę te moje roboty do przodu, może też gdzieś pojadę, zrobię przerwę jakąś, zobaczę jeszcze, jak to będzie. Ale z kanałem na razie będzie jeszcze cisza przez parę tygodni. Mam pomysł na nowy format. Wrzucę jeden filmik i zobaczę, co o tym powiecie. Czy wam się to spodoba, czy też nie. Teraz. Na przykład na pierwszym piętrze, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, wszyscy mają broń najlepszą, ponieważ na pierwszym piętrze są najczęściej najazdy, więc dajcie wszystkim najlepszą broń u góry. To kolejna moja rada, tak, gdybyście grali w tą grę. Teraz nie wiem, czy widzieliście E3 targi. Dark Souls 3 został ogłoszony. Trochę się boję, że ta gra zepsuje się, tak jak zepsuła się inna moja ulubiona gra Assassin's Creed. Bardzo lubiłem tą serię, ale znudziła mi się ona, przestała mi się podobać i od przygód Ezio już nie gram w ogóle. Nie kupuję, nie interesuję się. Boję się, że Dark Souls i generalnie seria Souls zejdzie na to samo, bo co roku mamy nową grę.
Z tego co wiem, to FromSoft podzielone jest na chyba dwie czy trzy drużyny. FromSoft okazuje się nie takim małym studiem, jak myślałem na początku. Sporo jest ich tam, tych chłopaków, i pracują nad innymi projektami, więc nie jest to takie. Teraz, to jest ważne. Tu mamy rzeczy, które musimy zrobić, żeby dostać nagrody. Na przykład zbudować cztery pokoje tam, albo iluś tam na przykład zapłodnić cztery kobiety. I za te różne wyzwania dostajemy nagrody. Na przykład takie pudełeczka. I w tych pudełeczkach są karty. I tak jak pudełeczka w Counter-Strike'u możemy otwierać. Na przykład tu mam pistolet. Tu mamy 100 kapsli. Co tam jeszcze dostaniemy? Jakaś nagroda? O, jeden Steampack. I tu co? O, super rzadka karta. Pistolet plazmowy bardzo mocny. Możemy kupić więcej za prawdziwe pieniądze, bo gra jest darmowa. Generalnie Fallout, ta aplikacja jest darmowa, więc możemy grać nią za darmo lub kupić sobie za prawdziwe pieniądze te skrzynki. Ktoś by powiedział, o bzdura. Generalnie gra jest darmowa, zrobili ją za darmo, każdy może ją zagrać. A w takim formacie to mi się generalnie podoba, ponieważ jeżeli jest to zrobione w właściwy sposób, kiedy gra nie blokuje naszego postępu, możemy zainwestować te pieniądze, nasze pieniądze w tę grę tyle, ile uznamy za słuszne. Czyli na przykład kupić sobie możemy tylko tam parę tych skrzyneczek za chyba, nie wiem, tam kilka euro, bo gra jest tylko warta dla nas na przykład tam, nie wiem, 2 euro. Wtedy inwestujemy tyle w tę grę. Jeżeli gra jest dla nas warta 10 euro, to tyle możemy włożyć. Także podoba mi się lepszy ten format niż na przykład gdyby musielibyśmy zapłacić na przykład 10 euro za tą grę, czy tam 15 i każdy musiałby tyle dać. A w ten sposób każdy może zagrać. I tak jak mówię, żeby to było zrobione właściwie, to ten format bardzo mi się podoba, bo inwestujemy tyle, ile gramy. Że wracając jeszcze do E3, sporo fajnych ogłoszeń. Nie wiem, czy macie jakieś ulubione gry, czy jesteście zadowoleni po ogłoszeniach, po tym, co się dowiedzieliście. Xbox 1 dostał wsteczną kompatybilność, trochę za późno jak dla mnie, bo jest już sporo nowych gier. Gdyby chłopaki wyskoczyli z tym od razu, nie wiem, parę miesięcy po premierze, to byłby to ogromny sukces, ogromny cios do konkurencji, a teraz to jest w sumie, po co, no nie wiem, kto gra w stare gry jeszcze na Xboxie nowym, skoro ma nowe gry. Trochę bzdura dla mnie. Ale okej, jest, także to jest fajne. Tu widzicie, możemy budować. Chciałem wam jeszcze szybko pokazać pokoje, które można tutaj zrobić. Jest ich sporo. Możemy windę zbudować, żeby zejść niżej. Kolejne pokoje. Kiedy połączymy ze sobą dwa lub trzy pokoje obok siebie i one są tego samego poziomu, bo można ulepszać pokoje na drugi, trzeci poziom lub drugi lub trzeci poziom, wtedy one się łączą i mamy bardziej efektywny pokój, większy. O, mamy najazd bandytów. Nie wiem, czy się przebiłem, bo mam chyba drzwi wbite na najwyższy poziom. Nie wiem, czy się przebiłem, pewnie się przebić i wpaść tam. Ale zostaną w ogóle zniszczeni, ponieważ tam u góry mają broń laserową i plazmową, także tam chłopaki sobie siedzą na stołówce i czekają na najazdy. Robią, gotują żarcie dla reszty. Jak ktoś przyjdzie, jakiś ten frajer, to go odstrzelą.
Także Microsoft parę fajnych gier i ta wsteczna kompatybilność Sony. Nintendo w ogóle to jest, nie wiem, co robi Nintendo. A Sony też miało parę fajnych gierek. Nie wiem, czy macie swoje typy, swoje ulubione rzeczy, które wam się bardziej podobały. Ja, tak jak powiedziałem, nie mam czasu grać. Gram tylko w tą grę, dlatego chciałem się z wami podzielić, ponieważ no, podoba mi się ona. Podoba mi się ona. Jest ona płytka i tak naprawdę taka, no jest to co jest, tak? Ale jest na moim telefonie i to jest Fallout. Mam z nim kontakt. Bardzo możliwe, że niedługo jak wrócę już po przerwie, po tej, którą mamy teraz, to właśnie zaczniemy grać w Fallouta jakiegoś, bo mam ochotę pograć. Strasznie mnie nastawił postapokaliptycznie do grania. Właśnie ten mały programik, ta mała aplikacja, ta gierka na moim telefonie. Także możliwe, że zagram w któregoś Fallouta. Że to jest to, gdybyście co byście się spodziewali w przyszłości. I mam nowy właśnie format, który wam pokażę. Może nie wiem, pojutrze może coś nagram szybkiego. Chcę wam pokazać nowy format. Powiedzcie mi, co myślicie. I jak zakończę tutaj, wyrobię się z wszystkim, obrobię się, to powiecie mi, co myślicie i może już zaczniemy używać tego, może zrobimy jakąś nową serię. Może. O, tu macie, widzicie, budynki, które możemy zbudować, pokoje, fitness room, lounge, to są do rozwijania tych parametrów, do rozwijania siły, nuklearny reaktor do energii, ogrody do robienia, widzicie, prawdziwych owoców, to jeszcze zamknięte, oczyszczacz wody i fabryka Nuka-Coli. Możemy produkować własną tą Nuka-Colę. Także to był Fallout Shelter. Ja jestem Kapitan Borowiec. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na mój kanał.
Give me a kiss to build a dream on.
Chwilowo nieaktywny, ale niedługo ruszymy.
My imagination will thrive upon that kiss.
Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Ode mnie na tyle. Do usłyszenia. Cześć.
Sweetheart, I ask no more than this. A kiss to build a dream on. Give me a kiss before you leave me.